Tak. F S T.
A ty to musisz po prostu szybko wypić, leci z tego.
Tak, bo jest pełny.
Musisz wypić.
No i gdzie ta policja?
Mówiłem, że wy...
Pieszo, napisane jest tak. Spacerkiem w górę na plac na rozdrożu. Od Ujazdowskich mamy wejść.
Pod kapelą zaraz. Także ja bym chciała się z tobą zobaczyć.
Ja nie brałam.
To kula w łeb.
Słuchajcie, to na czym stanęło osiemnasta czy osiemnasta trzydzieści? O której z powrotem?
Bo tam chyba nie, nie wpuszczają, czy puszczają?
Wow.
Hello!
Brawo Lublin, witamy serdecznie. A tuż za Lublinem Pabianice, proszę Państwa, witamy Łódzkie.
Jak sztormy z wybrzeża przed laty, jak głos stąd papieski tej polskiej ikony, co starła moc kłamstwa i kraty. Gdy naród nasz pragnął przyjaźni jak z bratem, wnet zasiadł w unijnej koronie. Nie trzeba nam baśni i sporów ze światem, bo z dzieła Schumana trzy płomień. Tu przyjdą za nami miliony. I złodzieje! Cała Polska z was się śmieje! Misiewicze i złodzieje!
Cała Polska z was się śmieje!
Misiewicze i złodzieje!
Boi się ulicy. Odwaga, solidarność i ulica to jest nasz oręż. Nie oddawajmy Polski Misiewiczom i innym Pisiewiczom pod nadzorem prezesa dozorcy. Chodźcie z nami! Chodźcie z nami!
Chodźcie z nami! Chodźcie z nami!
Jestem na czarno, ponieważ wspieram czarny protest, bo kocham was, siostry. Zwyczajnie. Czas zrozumieć, że prawo do legalnej aborcji nie jest zaproszeniem na bal, na który się idzie z nudów. Stoję tutaj także przed wami jako patriotka, która nie godzi się na dzielenie narodu na gorszy i lepszy sort. Podobnie jak wy.
Nie pozwolimy fałszować historii ani tej najnowszej, ani tej nieco starszej. Kłamstwo smoleńskie jest niczym innym jak próbą wprowadzenia do podręczników, do rytuału publicznego kłamstwa. I na to nikt z nas się nie może zgodzić.
Nie ma zgody! Nie ma zgody!
Chciałbym zadedykować fragment wiersza Juliana Kornhausera. Państwo zmieni naród na obóz socjalistyczny, ojczyznę na miasta przemysłowe, barykady na skład makulatury, wypadki grudniowe na powieści Bratnego, niektóre nazwiska na inicjały. Państwo jest najwybitniejszym poetą polskim. A przecież inny poeta, Julian Tuwim, w Kwiatach Polskich wołał i dzisiaj my też za nim wołamy. Lecz nade wszystko słowo naszym zmienionym chytrze przez krętaczy, jedność przywrócić i prawdziwość. Niech prawa zawsze znaczą prawo, a sprawiedliwość sprawiedliwość.
Niech prawo zawsze prawo zna.
Gdańsk, Warszawa, wspólna sprawa!
Gdańsk, Warszawa! Wspólna sprawa!
Temat Komitetu Obrony Demokracji Mateusz Kijowski wielokrotnie powtarzał, że K O D nie chce obalać rządu. Rządu Jarosława Kaczyńskiego. Komitet Obrony Robotników też nie chce obalać rządu. I K O R, i T O R, o czym już mówiła moja koleżanka Ludka, chciały, by rząd przestrzegał prawa i konstytucji. Jeśli jednak rząd Jarosława Kaczyńskiego nie będzie przestrzegał konstytucji, to obowiązkiem społeczeństwa jest odsunięcie tego rządu od władzy.
I ten rząd będzie odsunięty od władzy drogą demokratycznych wyborów. Nie można zgodzić się na politykę, która prowadzi do izolacji Polski, do konfliktu z sąsiadami, do sprowadzania Polaków do statusu chłopów pańszczyźnianych. Ten rząd, rząd Jarosława Kaczyńskiego, łamiąc konstytucję, szkodzi Polsce, niszczy Polskę demokratyczną. Obrona wartości demokratycznych była fundamentem Komitetu Obrony Robotników. Ludzie z KOR-u, a także współpracujący z KOR-em Jarosław Kaczyński nie dążyli do likwidacji Trybunału Konstytucyjnego, do likwidacji niezawisłego wymiaru sprawiedliwości, do podporządkowania kultury i pamięci historycznej partyjnym instrukcjom. Wprost przeciwnie, przeciw temu występowali ludzie z KOR-u stanowczo i konsekwentnie. Dziś KOD broni tych samych wartości. Jako członek KOR-u jestem dumny, że mogę dzisiaj tutaj stać obok przyjaciół z Komitetu Obrony Demokracji. Jestem tym bardziej dumny, że KOD odrzuca przemoc, odrzuca język nienawiści, odrzuca myśl o, o zemście. KOD, tak samo jak KOR, chce Polski dla wszystkich, wolnej Polski i wolnych Polaków w Polsce.
Jedna Polska, dość podziałów! Jedna Polska, dość podziałów!
Polacy zasłużyli na taką Polskę w czterdziestą rocznicę powstania Komitetu Obrony Robotników. I chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim z, z Komitetów Obrony Demokracji, wszystkim, którzy dziś są tutaj z, z nami, za to, że te wartości, które są fundamentem polskiej tożsamości historycznej, polskiego patriotyzmu, ma, mają dzisiaj w was tak wspaniałych obrońców. Nie chcemy Polski na wzór Putina, Erdogana czy Orbana. Chcemy Polski niepodległej, demokratycznej, sprawiedliwej, Polski ojczyzny wszystkich swoich obywateli, Polski w, w Unii Europejskiej. I deklarujemy, od tego nigdy nie odstąpiamy. Nigdy nie odstąpimy. Zapewniam Jarosława Kaczyńskiego, że w tej materii dotrzymamy słowa.
Wolność, równość, demokracja!
Proszę Państwa, serdecznie.
Słuchaj narodzie, pozwalamy, psuć kraju nie pozwalamy, nie pozwalamy na gaz podsłuchy.
Daj, musimy się zbić znowu w prawo, bo zdjęcia.
Dobra, w prawo.
W prawo, no. Wybaczcie, ja pójdę to sprzedam i zaraz przyjdę. Ale kasę dajesz nam.
Bez podziałów! Jedna Polska! Bez podziałów!
O, Mariola jest!
No faktycznie.
Jest Mariola!
Danka zaś na szpitalu jest.
Wiem, znaczy...
Przechodził przed chwilą Ełk ponownie. Ostatni rok gimnazjalistów, a oczywiście pozdrawiamy. E, to idzie z puszką, także dorzućcie się trochę, bo oczywiście wszyscy chcemy znać, wszyscy chcemy wierzyć, wszyscy chcemy, którzy zawsze dekomentują.
Rybnik i Czerwionka Leszczyny!
O, dokładnie, Włocławek.
Ursynów!
Ursynów, oczywiście.
Rebelianci, rebelianci Ursynów i kot Pabianice nieustająco z nami, tak.
Ja się tylko martwię, gdzie jest moja grupa dzielnicowa, ale na pewno się pojawi. E, a teraz e, dalej, tutaj tak, tonący statek demokracji. Tonący, ale nie aż tak, proszę pani, nie aż tak, utrzymamy go, chociażbyśmy mieli, prawda, smołować i pakułować, e, ale statek demokracji się utrzyma. Toruń, Włocławek, Starachowice.
A zdrowimy takie Słowensko!
Wilków ostrej walki nastał czas. Choć trochę żal, że w ich szeregach nie ma nas, lecz te wyścigi nie dla starych wymyślono. Teoretycznie już jesteśmy pod ochroną i nie musimy opowiadać się za nikim, zwłaszcza że w miastach się panoszyć jęły dziki. A ty jeszcze pożyjesz, jeszcze nieraz powyjesz do miesiąca, zwietrzysz tamte zapachy, znajdziesz kumpli z watachy bliżej końca. Czasem spotkasz wilczycę wywabioną księżycem z matecznika i pójdziecie dwa cienie, oświetleni promieniem tak dawnego jak wy samotnika. Jeszcze trochę pożyjesz, jeszcze nieraz powyjesz do miesiąca, zwietrzysz tamte zapachy, znajdziesz kumpli z watachy bliżej końca.
Opcja polityczna zawłaszcza wszystko. Zawłaszczają historię. Tylko wybranym wolno czcić narodowych bohaterów. Zawłaszczają edukację. Zapowiadana reforma ma przywrócić monopol państwa w nauczaniu. Ma wytworzyć nowego człowieka. Posłusznego, wzmożonego, agresywnego, nowego homo sovieticus. Tak wygląda współczesna nomenklatura. Dość nomenklatury!
Jej krajobraz, język, pamięć o minionych pokoleniach, przeczucie przyszłych pokoleń i troska o te pokolenia są rzeczą bardzo ważną. Ale jeżeli los, wychowanie czy albo wolny wybór związały nas z tym, a nie innym krajem, musimy ten kraj polepszać.
Oznacza to unikanie krzykliwego patriotyzmu, obronę demokracji oraz społeczeństwa obywatelskiego, ludzkiej godności, rządów prawa, inaczej mówiąc europejskich wartości, które zawsze były i są i będą naszymi wartościami. Solidarność, odwaga, człowieczeństwo są naszym hasłem. Polska była głównym katalizatorem rozpadu komunizmu. Tak samo zresztą jak moja Litwa katalizatorem rozpadu sowieckiego imperium. Sądzę, że zakrawa to na prawo natury. Jeżeli uda się obronić demokrację tutaj, uda się wszędzie.
Zaszczyt i honor, że mogę tutaj dzisiaj z wami być, że mogłem z wami maszerować. Bardzo wam za to dziękuję. Bardzo dziękuję Komitetowi Obrony Demokracji za stanowcze i wyraźne stanowisko w sprawie Puszczy Białowieskiej. Puszczy Białowieskiej nie zagraża kornik. Puszczy Białowieskiej zagraża człowiek z piłą.
Nie oddamy naszej puszczy!
Chcę wam, nie chcę opowiadać bajek o tym, że poprzednie rządy i politycy jakoś specjalnie dbali o przyrodę w naszym kraju, która jest naszym największym skarbem. Nie chcę tego mówić, ale żaden rząd, żaden ugrupowanie polityczne po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie ruszyło z taką furią na polską przyrodę jak obecny rząd.
Nie ma zgody! Nie ma
Rząd w niepodległej Polsce nie zdecydował się na pomniejszenie ochrony takiego skarbu, jakim jest Puszcza Białowieska. To jest okropny precedens. Ale ja wierzę, wierzę, bo wiem, że polska przyroda, puszcza, która jest największym skarbem, największym klejnotem, jaki mamy, klejnotem na skalę światową, będzie ocalona, będzie ocalona dzięki wam. I na tych waszych demonstracjach, bo to nie jest pierwsza moja demonstracja, na której z wami maszeruję, czuję wielką energię. Ale chciałbym was prosić o jeszcze jedno. Gdy rozejdziecie się do domu, Mówcie o tym, jak ważna jest dla was przyroda, jak ważna jest dla was puszcza. Mówcie o tym swoim znajomym, mówcie o tym swoim przyjaciołom. Niech to będzie taka siła bezsilnych. Rząd ma w tej chwili wszystko, ale niech opinia publiczna się dowiaduje, jaka jest prawda. Niech ta fala narasta, niech ta fala ocali polską przyrodę, niech ta fala zmieni Polskę na lepszą. Do zobaczenia w puszczy, do zobaczenia w lepszej Polsce. Dziękuję wam bardzo.
Ręce precz od naszych drzew! Ręce precz od naszych drzew! Ręce precz od naszych drzew! Ręce precz!
Kraj, jeden kraj, a narody dwa. Naprzeciw siebie stajemy co dnia. Naprzeciw siebie stajemy co dnia. Raj, jeden raj, twój i mój i nasz. Czemu, człowieku, co dzień mnie w piekło pchasz? Czemu, człowieku, co dzień mnie w piekło pchasz? Bieg, jeden bieg i zmęczenia stan, i jeden życia jest kor naszych ran. I jeden życia jest kor naszych ran.